I siemanko, siemanko. Kolejną bronią z filmiku na YouTubie, który trwa 50 minut dla początkujących, jeżeli jesteś początkującą, kolejną bronią, którą polecam, jest MDR-ka, która wyróżnia się Firing Power High, czyli bardzo początkowe, bardzo duże, że tak powiem, obrażenia. Rate of Fire to jest minimum, które trzeba brać na każdą broń. W boki może trochę bić, ale to można zawsze zmienić. Jest dosyć tania w zrobieniu. Dużo nie trzeba jej, że tak powiem, dać, żeby dobrze, dobrze nią grać. Przede wszystkim tani PK, celownik, możemy pod spodem coś zamontować, jakąś rączkę, dajmy na to S-Vertical, żeby pomóc troszeczkę te boki nie latała, zależy, na co nas stać. Jest jeszcze ta nowa brońka, która nowy uchwyt pod, który poprawia stabilność broni i ergonomię, ale na razie nie ma to sensu. Jest jeszcze tutaj ten nowy uchwyt, ale on też kosztuje 15, dużo więcej niż S-Vertical, który też w zupełności wystarczy. No i ta brońka już na A1, ammo złote, nie kupujemy fioletowych, ammo złote, czyli tutaj sobie wchodzimy w market i już sobie znajdujemy, gdzie ona była. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj druga. Ammo złote, które kosztuje około 2000, około 2000, często spada do 1600, 1700, 1500. Polecam polować czasem na 9 piątki, fajna amunicja, za 6,5 w promocji, za 7800 w tej chwili podskoczyła bardzo mocno cena w trzecim sezonie, ale za 6,5, nawet za 6 można skoczyć, co jakiś czas sobie wchodzić, sprawdzać, jak macie chwilkę, ale czwórki wystarczają, bierzemy, wchodzimy sobie we własny storage i pamiętać, żeby mieć jakąś dupkę tutaj aktywowaną, sprawdzić sobie, dostajemy ją na początku chyba też, jak dostajecie te 2 miliony w bundlach powinna być tutaj trial card i sobie ją aktywować, aktywuj i mamy wtedy dupkę, chowamy amunicję dobrą, oprócz magazynku do dupki, możemy ją w trakcie gry ładować. Także polecam, druga broń z tanich broni, tanio się ubierać, tanie bronie na początek, MDRK. Zachęcam do lajkowania, obserwowania po więcej. Trzymajcie się, siema.